Na to, że potrafimy razem być, Ani słodówki do dziś nie postawił nikt A tak naprawdę tylko ty i ja słyszymy siebie, wiemy Co nam w duszy gra Trudno jest złapać wiatr Brać na żarty ten żal. Przecież wiem wierzyć w bajki, jeszcze w życie je To już siódmy las, siedem rwących rzek Za tym wszystkim już bajka za shouldn't love.